Siemanko nerdowie, siemanko widzowie, z tej strony burmistrz Błażej, kanał NerdTV 4K i zapraszam Was na kolejny odcinek newsów z Cities Skylines 2. Mamy w nim kontynuację o tych strefach, jak to będzie wyglądało wszystko, to wyznaczanie, czyli taki wywiad z devsami i tu nam troszkę więcej pokażą. I co, na początku odcinka oczywiście dziękuję wszystkim nowym subskrybentom, którzy dołączyli na kanał, jak również dziękuję osobom, które kanał wspierają. Niektórzy, jak widzicie, już dosyć długi czas ten kanał tutaj wspierają i jeśli ktoś chce dołączyć na kanał, to może zostawić suba. A jeśli uważa, że kanał wspierać warto, no to pod banerem kanału jest przycisk wesprzyj, można zobaczyć, jakie są progi. Również dziękuję serdecznie wszystkim osobom, które komentują filmy, które są aktywne, bo pomaga mi to kanał rozwijać. A my przechodzimy już do właściwej części odcinka, czyli zobaczmy, co nam tu devsi powiedzą ciekawego o tych strefach.
Okay, let's talk about zoning.
No jest Henry, jak zawsze. Jakiś tam wstępik jak zwykle.
We have the familiar tools returning, which are the fill tool, which fills the entire continuous zone with the selected zone type.
No właśnie, tu Henry tłumaczy, że powracamy do tych narzędzi, które były, tak? Czyli tutaj teraz zobaczcie, będzie pokazane. Takim całym prostokątem można zaznaczyć, tak jak było strefę.
Then we have the marquee tool, where you can select these rectangular areas and just plop a little zone there.
O, w taki sposób zaznaczenie prostokątne można zrobić.
And you can also have the paint tool, which you can use to basically paint cell by cell to make the zones exactly the way you want.
Jak w Paincie, jak w tym, w Photoshopie. Takie pojedyncze kratki też szło robić, z tego co pamiętam. Chyba. Chociaż nie, to jest nowe, pędzlem tylko takie krateczki pojedyncze chyba szło.
Compared to CS1, in CS2, the dezoning tool is added to your mouse, and it's the right click on the mouse, so it's not a separate tool anymore.
Z tego co pamiętam. No i tu Aura nam tłumaczy, że właśnie zostało to, o czym mówiłem, zrobione, czyli zostało wycofane to narzędzie tam z stref usuwające, a prawym przyciskiem teraz się tylko będzie usuwało.
And you can even zone over existing zones.
I fajna opcja, zobaczcie, co doszło. Teraz jak zaznaczycie budynki do wyburzenia, to zanim one znikną, są pokazane, że są zaznaczone, że one mają być zburzone, nie? Jest ikonka. Tego nie było. Powiadomienia wcześniej.
At release in Cities Skylines will feature two architectural styles, North American
No i teraz możemy też przy okazji już zobaczyć, jak menu wygląda w Cities mniej więcej. Także no dużych zmian nie ma. Mówię, zmiany w wyglądzie gry ogólnie są według mnie kosmetyczne. Natomiast myślę, że chyba trochę przyjemniej wygląda cały ten interfejs, to wszystko, tak patrząc po filmikach i tutaj to, co widzimy. No i tu Henry tłumaczy właśnie ten wybór styli, tak, że mamy North American, czyli północnoamerykański i europejski.
and European. These styles include zoned buildings, service vehicles, road
O i właśnie, i tu Henry mówi o tym, że zmieniając styl nie będą teraz zmieniać się tylko budynki, ale też pojazdy i malowania dróg i skrzyżowania, że będą po prostu przypisane do stylu, więc więcej rzeczy się będzie zmieniało niż sam styl architektoniczny.
markings, and roadside props.
Także myślę, że to jest fajna zmiana.
In the first game, there were only two residential zone types. In the second game, we are introducing third level, medium.
No i właśnie tu Aura teraz tłumaczy, że w pierwszej grze były tylko dwa poziomy tych stref mieszkalnych, a teraz jest tu więcej.
We have medium density row housing, medium density apartment buildings, mixed housing
No i macie pokazane to, o czym mówiłem, tak? Czekajcie, cofniemy kawałeczek tu. Tu są niskie, tu są te szeregówki, wtedy wysokie zagęszczenie jest tu na końcu, tu są te tanie, o których było wspomniane, tak? Low rent jest napisane. No i tu jest ta łączona strefa na środku, jak widzimy, z tym sklepem, także fajne, fajne, to jest dobra zmiana.
with shops at the bottom and apartments at the top, as well as low-rent housing.
Low-rent housings are bigger buildings with small apartments.
No i tutaj teraz Aura znowu nam tłumaczy, że te budynki o niskim zagęszczeniu, no to będą głównie przez studentów wykorzystywane.
People who are living in these kind of buildings are students, young adults who have just moved out, or singles.
Singli, tak, przez osoby, które mają mniejsze dochody po prostu. Fajnie to wygląda, zobaczcie, dźwigi będą, a nie jakieś rusztowania zwarzywione.
Mixed housing is a new zone type in Cities: Skylines 2.
Teraz widać lepiej to, nie? Jak to wygląda.
It answers the demand for low commercial and medium density residential.
Właśnie, tu Henry tłumaczy tą strefę, która jest miksem, czyli handlówka połączona z mieszkaniem.
These apartments are good for saving space because they have both the shops and the apartments.
To jest mega, naprawdę, to jest zmiana super, według mnie.
The shop at the bottom of the building pays rent, so the residents of the building doesn't have to pay that much.
Jedna z najlepszych zmian jak na razie.
The mixed housing buildings have
O właśnie, zobaczmy, co tu w menu pokazują. 117% efektywności. A zobaczcie, teraz kliknęli tu na jakiś budynek, na ten. To jest chyba o średnim zagęszczeniu z tego, co pokazywali. Zobaczcie, ile tu jest mieszkań. 60 mieszkań w takim budynku jest. Chociaż to jest chyba ten ze sklepem nawet połączony, nie jestem pewny. Tak, tam jest sklep na dole, widać jakieś takie parawany. Te raczej. <laughs> Jak to się nazywa, kurczę. Powiedzmy, że baldachim, bo słowo mi uciekło. Dobra, i widzimy, że tam jest na pewno sklep, bo raczej w mieszkaniach nikt sobie tego nie zakłada. Także i tu, no widzicie, jest 60 mieszkań w takim budynku. To jest dużo, to jest o średnim zagęszczeniu z tego, co tu mówili. Jak jest ten ze sklepem połączony. I 54 pracowników, nie 15 czy 20. No to jest różnica spora, nie? Ponad trzykrotnie tyle. No to jest duża różnica, bardzo duża. Także wiemy już na pewno, że zmienią się te pojemności budynków, to już widać.
the separate section for shops and apartments, and they can mix and match to create a large variety of combinations.
Czas najwyższy. A nie po pięciu, kurde, ludzików wieżowców. Przecież to było śmiechu warte w Citiesach, nie? Dobra, i co wy tu pokazujecie? Jak sobie ludzie po uliczce łażą.
The zone industry has two categories of buildings.
Znowu ta woda. No woda jest piękna, nie?
Most of the buildings are manufacturing companies, but there are also
Natomiast co mi się nie podoba, zaraz wam pokażę. Te dymy z tych kominów. Zobaczcie, te dymy z kominów, jak one wyglądają. Przyjrzyjcie się uważnie. Jest jakoś, nie wiem, jakby z innej gry w ogóle tu wrzucone.
warehouses where these companies can store their produced goods before they are sent further into the commercial sector or other manufacturing companies or outside
W ogóle to nie pasuje pod tą oprawę graficzną, która jest, nie? Ten dym jakiś, kurde, taki zwarzywiony jest według mnie. Co tu pokazują ciekawego? Może coś dostrzeżemy. Widzimy fabryki.
connections.
In Cities: Skylines 2, we have overhauled and improved on the zoning demand calculations. We have great tools for you to understand how to zone better. The system is now more complex, but not complicated.
A, jest powiedziane, że trochę inny system jednak tych stref będzie, kalkulacji, może będzie lepszy, bo tak jak mówiłem, w Citiesach było zwarzywione to liczenie handlówek, nie?
The game has a new feature called City Specialization Bonus. This means that companies working on same materials and producing similar goods, when
Ciągle za dużo chcieli. No i tu Henry właśnie tłumaczy o tym bonusie specjalizacyjnym, że na przykład będzie strefa, akurat tu pokazują tą rolną, więc jak w pobliżu będzie coś, co się też zajmuje rolnictwem, to jakby będą tworzyły grupę te strefy i będą po prostu ze sobą współpracować i będą specjalizacje wtedy miały. Otrzymywać będą. To jest dobre akurat.
placed in close proximity, these companies gain an increase in efficiency, which in turn increases their productivity and profit.
Zobaczcie, ma 106% efektywności, teraz ma 104. O, widzieliście? A ta, która się zajmuje właśnie zbożami czy czymś, a tu jest ta farma, to miała więcej efektywności. Czyli dobra opcja.
In Cities: Skylines 2, land value system has been overhauled. This time, it's the citizens and companies that decide which areas are desirable in your city.
No i tutaj te land value, czyli ten, kurde, wartość terenu, nie? To jest... Tu będzie też inaczej.
And it is your job to provide them with the services and opportunities they need to live prosperous lives. The zoning tool also introduces zoning overlay.
Co to jest?
This includes information for the different zone types, where to zone them, and which places are not maybe the best places for them to be in.
No dobra, tu dalej nam te strefy pokazują, jak to będzie działało. I dalej tłumaczą, że będzie więcej typów, no po co się powtarzają? 10. raz. No i jak widzimy, handlowa strefa będzie tak jak była, duże i małe zagęszczenie, tak? Tu się nie zmienia nic. W przemyśle jedno tylko, natomiast będą pewnie specjalizacje, tak jak w Cities 1 było.
A new
Znaczy no specjalizacje, ten bonus specjalizacyjny będą dostać strefy, ale będzie szło też wyznaczać te farmy, czy tam ropa, czy ten przemysł górniczy, na pewno też tak będzie. Bo to było w Citiesach 1 od początku i myślę, że tego tutaj też nie ukroją.
feature in Cities: Skylines are the signature buildings.
Bo nie jest akurat na ten temat nic wspomniane, że będzie taki podział.
These are unique, ploppable zone buildings that decrease the demand of the zone type they are in.
O właśnie, teraz Henry tłumaczy nam o tych budynkach, które można ręcznie dostawiać. To jest chyba jakiś magazyn akurat, przynajmniej tak to wygląda.
These buildings are unlockable.
Albo jakaś fabryka duża. Nie, farma jest napisane. Efektywność 94%. No, się nazywa <laughs> farma, ale to z farmą ma średnio wspólnego, bo tu produkuje stal. To jest fabryka unikatowa. Bo to jest napisane, produkcja steel, potrzebuje metale i węgiel. Czyli już widzimy, że będziemy mieli to, co w dodatku Industries, tak? Z Citiesów, że no jakieś fabryki unikatowe. Bo widzicie, tu macie ten stalownię. Czyli dobra opcja i stawiane ręcznie, to jest fajne.
They usually have 2 to 3 different requirements before they are unlocked.
I to będzie też nam wpływało na popyt na przemysł, nie?
In addition to contributing to the zone demand, they also have positive effects to Their neighborhoods as well as the city as a whole.
Super. O właśnie, teraz tutaj, że w sąsiedztwie budynki będzie można ręcznie stawiać. Mam nadzieję, że ich będzie więcej później, tych budynków, bo tu jest akurat jeden taki blok. Wygląda ładnie, nie powiem, ciekawie. I to jest właśnie też ręcznie stawiane, jak widać. O, widzicie teraz te dymy jak wyglądają? Jaka pikseloza? Jezny, tragedia. Do poprawki. No i co? I kilka takich informacji dodatkowych odnośnie poprzedniego materiału, delikatne uzupełnienie. Więc mam nadzieję, że oczywiście film się spodobał i zachęcam do aktywności pod nim jak zawsze, łapki, komentarze, kto nowy na kanale sub z dzwonkiem. I dziękuję Wam za dzisiejszy materiał.
As we stand outside Buckingham Palace, basking in the grandeur of the King's recent coronation, a coronation that cost the tax
Do usłyszenia, cześć!